Podmioty gospodarki rynkowej. Drodzy uczniowie, dzisiaj przyjrzymy się bliżej podmiotom gospodarki rynkowej, czyli wszystkim tym, którzy przyczyniają się do jej funkcjonowania. Podmiot gospodarki rynkowej to każdy, kto uczestniczy w produkcji, dystrybucji oraz konsumpcji dóbr i usług na rynku. Na początek mamy gospodarstwa domowe, czyli każdego z nas, nasze rodziny, znajomych, wszyscy, którzy kupują produkty i usługi dla osobistego użytku. My jako konsumenci mamy ogromny wpływ na rynek, ponieważ nasze decyzje zakupowe kształtują popyt, który jest jednym z głównych motorów gospodarki. Kolejnym ważnym podmiotem są przedsiębiorstwa, które produkują te dobra i usługi, które my konsumujemy. To mogą być małe firmy rodzinne, duże korporacje międzynarodowe, a także startupy wprowadzające innowacyjne produkty na rynek. Ich celem jest wytworzenie towarów, które zaspokoją nasze potrzeby i pragnienia, a przy tym przyniosą im zysk. Rząd to kolejny kluczowy gracz w gospodarce rynkowej. Choć gospodarka rynkowa opiera się na wolności i konkurencji, rząd ma za zadanie stworzyć ramy prawne, które to umożliwiają, na przykład przez regulacje antymonopolowe czy ochronę praw konsumenta. Rząd interweniuje także w gospodarkę poprzez politykę podatkową, wydatki publiczne czy kontrolę nad pieniądzem. Nie możemy zapomnieć o bankach i innych instytucjach finansowych, które odpowiadają za dostarczanie kapitału potrzebnego przedsiębiorstwom i gospodarstwom domowym. Dzięki nim firmy mogą pożyczyć pieniądze na inwestycje, a ludzie mogą uzyskać kredyty na zakup domów czy samochodów. Na koniec mamy jeszcze podmioty zewnętrzne, jak na przykład organizacje międzynarodowe czy inne kraje, które również mają wpływ na gospodarkę przez handel, inwestycje oraz różnego rodzaju umowy międzynarodowe. Wszystkie te podmioty tworzą złożony, dynamiczny system, gdzie każdy wpływa na wszystkich pozostałych, a gospodarka rynkowa nie mogłaby istnieć bez ich wzajemnych interakcji. To, jak współpracują i jakie decyzje podejmują, kształtuje nasz dobrobyt, otwiera nowe możliwości i wyzwania, z którymi jako społeczeństwo musimy sobie radzić. To był szybki przegląd podmiotów gospodarki rynkowej. Mam nadzieję, że ten wykład pomoże Wam lepiej zrozumieć, jak funkcjonuje gospodarka wokół nas i jakie role w niej odgrywamy. Dziękuję za uwagę i cieszę się na Wasze pytania.